Witajcie, z tej strony Mateusz.
Ola?
Dzisiaj sprawdzimy, jak sobie poradziliście z poniedziałkowym pytaniem.
Ale najpierw przypomnijmy sobie to pytanie. Co może być przyczyną ściągania w lewo pojazdu w czasie jazdy na wprost?
I mamy trzy warianty odpowiedzi. A. Działanie wspomagania układu kierowniczego. B. Nieprawidłowe ustawienie zbieżności kół. I C. Zbyt niskie ciśnienie w prawej przedniej oponie.
Poprawną odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź B, czyli nieprawidłowe ustawienie zbieżności kół. Wyjaśnijmy sobie teraz dlaczego. W trakcie eksploatacji pojazdu zbieżność może ulec rozregulowaniu. Mogą wówczas wystąpić wzrost oporów toczenia przekładający się na wyższe zużycie paliwa, nieprawidłowe zużywanie się opon, a także trudności z utrzymaniem właściwego kierunku jazdy. W takim przypadku należy udać się do wyspecjalizowanego warsztatu celem ponownego ustawienia właściwej geometrii. Jeśli odpowiedzieliście prawidłowo, to gratulujemy.
I kolejne pytanie już w poniedziałek.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.